Pokój dobro. W dzisiejszym odcinku naszej zdrapki tego, to jest chyba ósmy odcinek już, mamy takie zadanie. Momencik. Muszę tylko przeczytać i odpiszę na SMS-a i zaraz już wracam. No mamy tam jakieś zadanie, ale to sobie przeczytajcie tam na tej zdrapce, bo ja jestem trochę zajęty, jak widać, prawda? No. 12 lat. Tyle czasu mniej więcej spędza przeciętny człowiek, o nikt nie jest taki znowu przeciętny przecież, na gapieniu się w ekran telefonu, tabletów, innych laptopów. W każdym razie to jest kawał czasu. Dla niektórych to jest połowa życia, dla niektórych to jest właściwie całe życie. No właśnie, o to mi chodzi. I zadanie zdrapkowe na dzisiaj jest takie. Nie, nie, nie chodzi tylko o to, żeby odłożyć telefon chociaż na chwilę, bo to jest pikuś. Ale spróbujmy zrobić w ten sposób. Weź kartkę papieru <clears throat> z długopisem, takie rzeczy istnieją jeszcze prawdopodobnie w Twoim mieszkaniu, i przedziel kartkę na pół. Z lewej strony napisz, co zabiera Twój czas najbardziej, co robisz z telefonem, jakie rzeczy oglądasz, na co generalnie poświęcasz swój czas. A z drugiej strony napisz, co mógłbyś zrobić realnie bez telefonu. Czyli na przykład przeczytać książkę. Tak, można czytać ją też w telefonie, ale chodzi o papierową książkę. Być może jeszcze gdzieś też istnieje w okolicy. Być może powtórz sobie troszkę słówek z angielskiego, czy z jakiegoś innego języka, którego się uczysz. Zadzwoń do kogoś, porozmawiaj. Aha, bo trzeba zadzwonić telefonem. To może idź lepiej do kogoś w takim razie. Ale tak najbardziej to chcę powiedzieć to. Kiedy ostatni raz czytałeś Pismo Święte tak na serio? Nie tylko, żeby ewentualnie zerknąć na liturgię słowa, ale w taki sposób ciągły, na przykład codziennie po 5-10 minut. Pamiętasz historie z Pisma Świętego, które są dosyć zaskakujące? Kiedy Pan Jezus mówi do kogoś o wierzganiu. Dlaczego wierzgasz? Albo kiedy Pan Bóg chciał zabić Mojżesza? Dlaczego prorok Ezechiel musiał leżeć na jednym boku prawie przez cały rok? Ile ważyły włosy jednego z synów króla Dawida? Przy jakiej okazji w niebie zaległa cisza na pół godziny? No dobrze, to nie są może najważniejsze momenty w Piśmie Świętym, ale jednak czy zaglądamy do niego, czy czytamy Pismo Święte regularnie? Teraz, kiedy właściwie musimy siedzieć w domu z powodu koronawirusa, Warto zobaczyć, jak spędzasz ten czas, co robisz, czy oglądasz filmy cały czas, dłubiesz w telefonie, przeglądasz Facebooka. Jeśli zapiszesz sobie na tej kartce z lewej strony to, co ci zjada twój czas na rzeczy nie do końca ważne i potrzebne, to napisz z drugiej strony, co mógłbyś zrobić zamiast tego. I kiedy przyjdzie ci ochota na to, żeby znowu sięgnąć po telefon, bo się nudzisz, bo nie wiesz, co robić, to tam z prawej strony na tej liście będzie pomoc. Zapisz tam przede wszystkim przeczytać Pismo Święte, kawałek, pół godziny dziennie. Czasu mamy teraz sporo, więc myślę, że to nie jest akurat problem. Chyba bardziej chodzi o chęci i dzisiaj tym zadaniem niech będzie właśnie to. Czyli do czytania jednym słowem, telefony. O, ktoś dzwoni, dobrze, przepraszam, to musimy kończyć, dobra.